FomeiLab Matte 230 to chyba najbardziej niezwykły, zwykły papier matowy do suchych minilabów takich jak Epson, Fujifilm i Noritsu. Dostępny jest w rolkach o różnych szerokościach. Dostępność możesz sprawdzić w opisie poniżej. To, co go wyróżnia, to prawdziwie głęboka, matowa powierzchnia, która nie pozostawia żadnych odblasków. Niektórzy mówią, że jest to tania wersja papieru artystycznego. Daje bardzo wysokie ostrości, nasycenia kolorów, niesamowite odwzorowanie kolorów skóry. Pozostawia pewnego rodzaju taką głębię i takie niedopowiedzenie na tych zdjęciach, które nabierają zupełnie innego charakteru, kiedy wydrukowane są na tym głębokim papierze. Wszystkie papiery Fomei, Fomei Collection, Fomei Jet, FomeiLab i Series 230 produkowane są w najlepszych fabrykach papieru fotograficznego. Najprościej wybrać swój ulubiony papier, trzymając go w ręku, mając go przed sobą. Dlatego udostępniliśmy zestawy testowe, sample packi i próbniki. Żeby uzyskać najwyższą jakość na swoich wydrukach, pobierz bezpłatny profil ICC. Jeśli ten materiał pomógł Ci w jakiś sposób, koniecznie daj łapkę w górę, udostępnij, zasubskrybuj kanał lub zapisz się do naszego newslettera, aby otrzymywać najnowsze informacje na temat drukowania zdjęć oraz papierów Fomei.